W naszej szkole był taki jeden nauczyciel od fizyki, którego nikt nie traktował poważnie. Miał taką manierę, że każde zdanie zaczynał od „tak naprawdę to”, nawet gdy tłumaczył najprostsze rzeczy. Tak naprawdę to jabłko spada, bo ziemia je przyciąga. I cała klasa wybuchała śmiechem, choć był to banał, który rozumiał każdy. Pewnego dnia postanowiliśmy z niego pożartować. Na lekcji mieliśmy temat o dźwięku, a nauczyciel zaczął jak zwykle. Tak naprawdę to dźwięk to fala. Wtedy Krzysiek, nasz klasowy majsterkowicz, uruchomił ukryty głośnik pod ławką. Rozległa się pętla. Tak naprawdę to najpierw spokojnie, a potem coraz szybciej i głośniej, aż zamieniła się w irytujący pisk. Klasa ryknęła śmiechem, a nauczyciel zamilkł. Podniósł brew, spojrzał na nas i spokojnym głosem powiedział: Tak naprawdę to to nie jest miłe. Po czym wrócił do lekcji, jakby nic się nie stało. Myśleliśmy, że wygraliśmy i nauczyciel nic więcej z tym nie zrobi, ale się pomyliliśmy. Następnego dnia weszliśmy do klasy, a na tablicy widniała wielka, wyraźna wiadomość. Tak naprawdę to dzisiaj kartkówka. Żadnej zapowiedzi, żadnej podpowiedzi, nic. Wszyscy osłupieli. Nauczyciel stał z plikiem arkuszy w rękach, uśmiechając się jak wilk tuż przed ucztą. Tak naprawdę to życie bywa niesprawiedliwe, rzucił, rozkładając kartkówki na naszych ławkach.